Nie no, ja mam polewkę, nie wiem jak wy. <laughs> Puszek, nie duś się. Puszek! <laughs> Nie duś się, Puszek. Zrobię pułapkę, która będzie pobierać expa ludziom. Zostałeś oficjalnie moim zwierzątkiem w klatce, jak się z tym czujesz?
Nie, wystarczy, że wyjdę i wejdę na serwer i teleporter znowu załapie, ale...
Nie byłbym tego taki pewien. Czekaj, przeprowadzimy aukcję, może ktoś chce cię kupić.
Jestem zainteresowany.
Co się tak gapisz? Ja tylko zleciałem po drabinie. Chcesz dostać fajne efekty? To patrz, wskocz do tego, to zobaczysz, będzie ci się w głowie kręcić śmiesznie. Mówię ci, serio. Dostajesz wtedy nudności, nie wiem czemu. Jak wskoczysz do tego. No przecież cię nie zje. To cię nie je? No nie je. Kurde bela, nie wyszło mi. <laughs> Kiedy chcesz być śmieszny pod content i ci nie wychodzi content.
Nie wiem, co się dzieje.
No właśnie, ja też nie wiem, co się dzieje, jestem w totalnym szoku.
Ja spinkalam stąd. Mnie to nie ma.
Akurat jego nie chciałem pobić, ale dobra. <laughs> Ja się zacząłem się zastanawiać, co tu się dzieje za jakaś masakra, że ty go ciągle zabijasz. Dzień dobry. Kurwa, przecież w niego nawet nie celowałem. Zrobię pułapkę, która będzie pobierać expa ludziom. <gasps> O Boże, jakie to jest dobre! Tylko pytanie, czy jak to zniszczę, to czy ten exp tam zostanie? A, czyli to się zachowuje. O, jak zajebiście.
Halo? Halo?
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chcesz coś w ogóle...
Witam.
A, mam fajny blok.
Jakby...
Stań na nim.
Co to jest?
Stań na nim.
XP Drain.
Co? Nie wiem.
Co to robi? Co to robi?
Wejdź na niego, to zobaczysz.
To jest pojemnik na expa? O,
Dzięki! Miło się robi z tobą interesy.
ale ty jesteś...
<laughs>
O Boże. Smutno mi się zrobiło. Zostałem oskamowany jak przy pierwszej grze w Valoranta. Jakieś dzieci mi powiedziały, żebym kliknął G. Myślałem, że to sklep. Wyrzuciłem broń.
Jak to tak działa, to będzie genialne. Myk, myk. <laughs> To tak działa. O Jezu, zrobię stolik. I będzie wymówka, że porozmawiamy o czymś. O mój Boże.
To już wszystko.
Dzień dobry panowie, chce ktoś ze mną porozmawiać o Bogu?
Nie, dzięki.
No, ale tak na chwilę. Mam jabłka?
Mi się daje, że kefir, co? A on, widzisz? O, spójrz na jego twarz.
No on chce. Chodź, porozmawiamy, usiądź. O dobra, pijemy, chodź. Tak, będziemy pić. Ale ty pierwszy. To jak tam u ciebie? Dobry druhu.
Dobrze.
Dobrze? To super.
Dobrze.
A czemu nie chcesz tego pić? A może chcesz jabłko?
<laughs> Ten, co wypił? To może teraz ty, Biedra, chcesz pogadać? Wymienicie się na krzesła? Nie? No przecież nic mu się nie dzieje. Ale Biedra mi nie ufa w ogóle, ja nie wiem. Taki ładny stolik zrobiłem specjalnie tutaj do rozmów. To co tam, Biedra, u ciebie? Czemu zdjąłeś seta? <laughs> Śmiesznie to wygląda, jak tak mrygasz, taki jaskiniowiec. Okej. Ty może nie chcesz tego jabłka?
Co to jest?
<laughs> Który masz poziom expa, Kefir?
Aha! Ej! Dlatego nam zabrało expa, bo on se zabrał!
No sorry.
Jaka menda.
Halo, halo, witam.
Co?
Słyszałem, że nasłał pan na mnie pana Puszka. Oj, no takie dostałem informacje.
Co?
Na szczęście ja się z panem Puszkiem rozliczyłem już, ale tak chciałbym to rozwiązać pokojowo, więc nie mam zamiaru pana zabijać.
A po co? Eh? Ale ja nawet nie... Ja nie wiem, o co ci chodzi, bo ja puszka nie nasyłałem. Siedzę sobie, buduję.
No to nie wiem, pan sobie rozwiąże tą sprawę pokojowo z Puszkiem, ale ja tak w drodze przestrogi, to ja panu tak tylko prezent taki mały zostawię.
Ja ci zostawię mały prezent.
O kur... no
Ja nic do niego nie miałem. To on zaczął. <laughs>
Jaki gej, nie? Ja nie mogę, to jest takie gejowe zagranie, ja O Boż!
Ale wiesz, kurwa.
Co to ma być? Najlepsze jest to, że my tego nawet otworzyć nie możemy. A chuj siedzi na mucie, no co mam wam powiedzieć, no. No zakład, że siedzi pewnie teraz u mnie na streamie i sobie słucha, o, powiedział chuj, to nie, dostanie już z grobu. Jest 100% tak jest.
Ej, tak się da? Na boki?
Tak! O kuźwa! Zgniatarka do pomocy! Pomocy!
Chłop jak zdech, co się stało? Nie no, ja mam polewkę, nie wiem jak wy. <laughs> Puszek, nie duś się. Puszek! <laughs> Nie duś się, Puszek.
Nie mogę z tych dwóch pajaców. O, potem w las, a potem za nim drugi.
<laughs> A czy Kelpie też tam wlazł?
Tak, ale on lognął.
O, witam.
Patrz, grób.
Ogólnie zdechłem w zgniatarce, że co mam
Co ty nie powiesz?
Nie mogę z tego Kelfiego.
Nie miałem prawie całej.
O, właśnie, no to trzeba zobaczyć, jak go maszyna mieli. Robimy sobie jakiś popcorn czy coś?
Dobra, Kelfi, materac mówi, że już jest zniszczony, możesz wchodzić.
<laughs> Co za... On ogląda twojego live'a na pewno.
No wiem! Tak dobry.
Ale <laughs> materac tego nie zniszczy, więc on teoretycznie nie wejdzie.
Kelfi musi pogodzić się z porażką i przejść przez kółka.
Ty!
Ej, on przeżył jakoś, co jest?
Jesteśmy pewni, że przeżył?
<laughs> Jezu, ten co go dobił. O nie! Nie! <laughs> O Jezu! Źle go tepłem!
Na ławkę.
Wybacz, to było niecelowo.
Zemszczę się.
Ile kombinacji może mieć znaków do wpisania?
Dobra, dobra, nie zesraj się.
No, chciałabyś.
0 i samo 0, nie?
Ale ty wiesz, że jak ja cię zabiję, to lecisz kilometry, nie?
Bez niczego, albo 2, że mniej niż 4.
Nie.
Chcesz to testować?
Myślałem, że to inaczej się liczy, nieważne.
Próbuj, próbuj. O nie, nie, nie!
Nie będziesz mnie wkurwiał. To co, jeszcze raz? Poczekam.
Siema.
No siema. Co tam? Zostałeś oficjalnie moim zwierzątkiem w klatce, jak się z tym czujesz? Wiesz, że stąd nie możesz wyjść, prawda? Utknąłeś.
Nie, wystarczy, że wyjdę i wejdę na serwer i teleporter znowu załapie, ale...
Nie byłbym tego taki pewien.
O nie.
Czekaj, przeprowadzimy aukcję, może ktoś chce cię kupić. Ale robisz mi content, chłopie.
Ja ci dam content.
Ale ty wiesz, że ja nie robię live'a, tylko ja to... Dzień dobry. <laughs> Mam aukcję do przeprowadzenia, dzień dobry.
O!
Jakiś szczur mi się zaplątał, chce ktoś go kupić?
Witam, dzień dobry, dzień dobry. Ja ogólnie jestem zainteresowany. Ale dwa diamenty za tak niskowartościowy towar to jest zdecydowanie za dużo.
Tak.
I stak jabłek, który od pana wziąłem, zdecydowanie mi tego nie rekompensuje, więc w cenę dwóch diamentów chciałbym wliczyć jeszcze transport do mojej bazy. Czy jest to wykonalne?
Kurde, nie wiem, jak go przetransportować, on się, wiesz, gibie na boki, nie?
A, bo to...
<laughs> Tak, bo on mi portalem przełaził. To zetrapowałem.
To najszybsza droga, jaką aktualnie dysponuję.
Teraz twoja najszybsza droga to jest siedzenie na dupie, kurde. Już ja go nakarmię, nie?
Czy on na mnie
Ja
Spokojna twoja
upadł?
No,
mam wodę, na szczęście.
rozszyfrowana.
niszczysz deskę kilofem.
Widzicie? Agresywne zwierzę. Masz, proszę, smacznego, jedz. Nie denerwuj się.
Jeszcze chwilę. A dobra, będę zbiegał na sprincie i umrę z głodu, dobra.
Bo to tam minimalna na YouTube'a jest do streamowania.
Nie!
Ale ja pierdzielę.
No bo go zamknąłem w 2 na 1 i nie może skakać. No dobra, to co, Kawka, idziemy porozmawiać o biznesach, wiesz, o co chodzi. Chodź, chodź, porozmawiamy. No chodź tam. Pokażę ci fajne rzeczy z Create Moda. Dobra, może go wypuszczę.
Pokczam. No ogólnie jakby zapłaciłbym panu te dwa diamenty za Kelfiego, ale no mówię, transport takiego towaru to jest bezwartościowe tak naprawdę, więc w sumie te dwa diamenty się nie opłacają.
No tak, tak. Dobra, to ja dopłacę obsydianem.
No. Nie no, obsydianem nie ma co, nie, nie.
O, kurde.
21 obsa to nie ma co. Nie opłaca się, no co mam panu powiedzieć, no. No to jest bardziej bezwartościowy towar niż jakby mnie pan miał zamkniętego w klatce, bo ja przynajmniej crate'a umiem, tak?
W sumie tego już nie chcę. Doszedłem do wniosku, że twoja wartość nawet mi nie jest potrzebna.
O nie, bo on ma pół serduszka, ja go prawie zabiłem. O Boże, nie bij go, nie bij go.
Ale w sumie jest mi niepotrzebny.
O... Nie.
Ja go nie chcę, ty go nie chcesz. Nikt go nie chce. No to co, będę go trzymał? A, tu itemy jego trzymam. No to ma wartość.
Ej, a bo on ma ten. Mogę jego grób zniszczyć?
Znaczy tam jest pusto. Nie, nie tam. Nie, nie tam, tu.
A. <laughs>
<laughs>